Dzień dobry, witajcie bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Małe zamieszanie, przepraszam Was za anulowanie tamtego live'a, który był zaplanowany i dodanie nowego, ale ze StreamYardem tak to już jest, że jeżeli się na Facebooku włączy StreamYarda później niż dziesięć minut przed planowanym live'em, to niestety on się nie uruchomi. Więc trzeba zrobić taki myk, jak ja zrobiłam w tej chwili, skasować tamten, zrobić planowaną transmisję na dziesięć piętnaście minut później, ale można go włączyć szybciej, więc trochę dziwne, ale tak to już jest. Fajnie, że już jesteście. Dla osób, które nie wiedzą, co tu się dzieje i po co ja tutaj jestem, jestem Wiolka Czuryńska, mama, żona, ultramaratonka, autorka książki Tronditle, książki przygodowej dla dzieci, więc jeżeli czytacie dzieciom, jeżeli macie ochotę wieczorem spędzić z dziećmi czas przy przygodowej książce, to ona jest dla Was, możecie też ją sami poczytać. Ja dzięki sprzedaży tej książki, gdzie, dzięki dochodowi finansuję sobie bieg dookoła województwa pomorskiego, a start już jest za dziesięć dni, parę godzin, bo dokładnie w czwartek dwudziestego drugiego kwietnia wyruszam. Codziennie od szóstego do szesnastego kwietnia czytam fragment tej książki, aby przybliżyć Wam trochę tematykę. Widzę, że jest dziesięć osób u mnie na YouTube i na Facebooku Wiolka Czuryńska Biegam dla Kobiet, więc dajcie znać, czy mnie widać, czy mnie słychać, czy wszystko jest ok. Bo przez taki gwałtowny <laughs> zmiany może coś pójść nie tak. A ja przechodzę do miejsca, w którym skończyłam wczoraj. Jeżeli nie słyszałeś Tronditli od początku, to na Facebooku zarówno jak i na YouTube, jak i na Instagramie zostawiam te live'y, więc możesz się cofnąć do pierwszego odcinka. W opisie znajdujesz linki do wszystkich kanałów na YouTube. No i czytam. Pani Zosia zniknęła za rogiem, Tronditle nadal stały w sali osłupiałe. Może tak. Rozdział czwarty. W sali przebudzenia.
Pani Zosia zniknęła za rogiem, Tronditle stały w sali osłupiałe. Nie miały pojęcia, co się stało, a tym bardziej o co w tym wszystkim chodzi. Mają iść do sali narad? Okej, ale po co? Przecież jak Julka będzie u pani Kasi, to się obudzi, wszystko opowie i sprawa będzie załatwiona. Ogłoszenia pani Zosia przekazywała im zawsze po śniadaniu, więc czemu nie chce zrobić tego i tym razem? Sprawa musi być bardzo poważna, skoro ich zwołała na naradę. Hmm, ciekawe, co ta pani Zosia wie i czego się obawia, skoro podjęła tak szybko taką decyzję. A może niewiele wie i chce się dowiedzieć? Nikt z Tronditli się nie odzywał, ale wszystkie myślały właśnie w ten sposób. Żaden z tu obecnych nie był świadom powagi sytuacji. Wydawało im się, że wszystko zaraz wróci do normy, a spotkanie w sali narad jest niepotrzebne i zapewne pani Zosia zaraz je odwoła. Tronditki stały nieruchomo i nie mogły się ruszyć. Były przerażone tym, co usłyszały przed chwilą i nie wiedziały, co się dzieje. Po pewnym jednak czasie z odległych zakamarków sali zaczęły dochodzić szmery. Najbardziej śmiałe tronditki zadawały pytania, wyrażały swoje obawy i stawiały hipotezy. Szmery były coraz głośniejsze i przybierały na sile. Po chwili dyskusja rozgorzała na dobre. Po co tyle zamieszania? Dobiegło gdzieś z sali. Też nie rozumiem, przecież czasem coś nam nie wychodzi, prawda? Ale wtedy zawsze się uczymy czegoś nowego. Wyciągamy wnioski i następnym razem już nam wychodzi. Nigdy jeszcze z powodu budzenia czy niebudzenia nie byliśmy wzywani do sali narad. Ciekawe, czy Julka już się obudziła, zastanawiał się inny Tronditl. Mhm. No i gdzie jest Piotrek? Gdzie on się podziewa? Co teraz będzie? Słuchajcie, a jak Julka się nie obudzi, kto rano będzie nami przewodził podczas ceremonii? Gdzieś tak ze środka sali krzyknął Mateusz. Jak się nie obudzi, no co ty? Przecież u pani Kasi wszyscy nabierają sił. Dobra, dobra, skąd ta pewność? Jeszcze dzisiaj rano nie uwierzyłbym, że ktoś sam obudzi człowieka, a teraz? Słuchajcie, to musi mieć związek z przepowiednią, wykrzyknął jeden ze zgromadzonych. Jaką przepowiednią? Co ty bredzisz? No jak jaką? Pamiętacie te wieczorne opowieści dziadka Janusza? Pamiętacie? Wszyscy myśleliśmy, że mu się w głowie pomieszało. Pamiętacie? On cały czas powtarzał, że przyjdzie dzień, gdy jeden z nas okaże się silniejszy od wszystkich, że będzie umiał robić różne rzeczy sam. Mówił też, że ten dzień to będzie początek wielkich zmian, że cały nasz świat już nie będzie taki jak przedtem.
Tronditki słuchały ze zdumieniem. Owszem, pamiętały te opowieści, ale czy one mają jakiś związek, czy są prawdziwe? Wiesz co? To ma sens, coś chyba jest prawdziwego w tych opowieściach. Myślisz, że to jest Julka? Zapytał Ma- zapytała Martyna. No, sama pomyśl, kto właśnie dokonał czegoś sam? Kto? A czy wcześniej to się zdarzyło? Czy dzisiejszy dzień nie jest inny? Siedzimy tu, dyskutujemy, a zawsze co robiliśmy? Co? No właśnie, zawsze już dawno tuby były na swoich miejscach, korytarze byłyby już posprzątane, a my na śniadaniu. Ej, no właśnie, tuby! Kurczę, trzeba je podnieść, całkiem o nich zapomnieliśmy. Przecież jak ktoś się teraz położy na łóżku, to jeszcze może nas usłyszeć. Tego byłoby za wiele. No, ale jak mamy je podnieść? Zapytał Mateusz. Owszem, ja jestem silny, ale tuby na siłę nigdy nie reagowały. Julka coś machała rękami, a one się chowały. Nie wiem jak, ale musimy spróbować. Głos Ady był stanowczy, ale cichy i spokojny. Nikt nie zauważył, jak zjawiła się z Gabrielem. Oboje stali w drzwiach. W tej samej chwili wszystkie tronditki spojrzały na przybyłych. Ada, Gabi, co z Julką? Co z Julką? Powiedzcie nam, co z Julką? Nie wiemy. W głosie Ady było słychać smutek. No jak to nie wiecie? Przecież zanieśliście Julkę do pani Kasi, więc się musiała obudzić i opowiedzieć wam wszystko. No nie żartujcie sobie, tylko opowiedzcie, co powiedziała wam Julka. Mateusz nie krył zdenerwowania. Pani Kasia nie obudziła Julki. Głos Gabriela był smutny i stanowczy. Przerażenie ogarnęło wszystkie Tronditle, a Mateusz stał z szeroko rozdziawionymi ustami. Jak to nie obudziła? Przecież pani Kasia wszystkich budzi. Każdy, kto jest zmęczony, idzie do niej i od razu czuje się lepiej. No, Mateusz miał jeszcze resztkę nadziei. Mówcie prawdę, powiedzcie, że to tylko kiepski żart. Widząc jednak twarz Gabiego i Ady, wiedział już, że to nie jest kawał. Zapytał tylko, aby się upewnić. Nie? Nie, to nie jest żart. Pani Kasia leczy wszystkich, ale Julki tym razem nie dała rady. Na razie Julka dalej śpi. Dość tych dyskusji. Słuchajcie, Gabryś ma rację, fakty są faktami, wiemy jak jest i teraz musimy zacząć działać. Tak stanowczej Ady Tronditle jeszcze nigdy nie znały. Po pierwsze, tuby powinny wrócić na swoje miejsce i to natychmiast. Ej, ale może jednak zostawimy to tak jak jest, niech pani Zosia zdecyduje, czy i jak mamy to zrobić. Pani Zosia, pani Zosia, pani Zosia, czy wy możecie zrobić coś sami, a nie tylko zrzucacie odpowiedzialność na innych? Tylko czekacie, że ktoś coś zrobi, a najlepiej jak będzie wami kierował.
Ada, nie krzycz na nas! Martyna nie wytrzymała. Nie mogła znieść już tego dnia. Ta ciągła niepewność była ponad jej siły. Tak, masz rację, nie wiemy, co mamy robić. Nie wiemy tylko dlatego, bo znaleźliśmy się w nowej sytuacji. Do tej pory zawsze wiedzieliśmy, co mamy robić, a teraz jest inaczej. Dlaczego? Dlatego musimy nauczyć się funkcjonować w nowej rzeczywistości. Nie wszyscy są tak szybcy jak ty i Gabi. Przecież nie każę wam się znowu szybko przemieszczać, prawda? Ada była zdziwiona nagłym atakiem Martyny. Ada, ja nie o chodzeniu mówię. A, okej, rozumiem. Znaczy potrzebujecie czasu, aby nauczyć się samodzielnie myśleć? Ada sprawiała wrażenie, jakby zaczęła się dobrze bawić. Nie kpij, okej? Reszta Tronditli przysłuchiwała się tej ciekawej dyskusji. Zdziwienie mieszało się na ich twarzach z rozbawieniem. Skoro ty i Gabi lepiej sobie radzicie w takich sytuacjach, kontynuowała Martyna, to pokierujcie nami. Nauczcie nas, jak odnaleźć się w tym całym myśleniu i działaniu. Wiemy, że ten dzień jest zwariowany, więc im szybciej zaczniemy współpracować, tym lepiej dla nas wszystkich. Wesprzyjcie nas, bo razem zawsze można zdziałać więcej niż samodzielnie, prawda? Martyna jak zwykle trafiła w dziesiątkę. Dzisiaj najważniejsze dla całej populacji Tronditli było nauczenie się, jak się przystosować. Tronditki stały w obliczu niespotykanego dotąd wyzwania. Musiały zacząć samodzielnie myśleć, dostosować się do zmian i rozwinąć w sobie własne talenty. Tylko nie zawsze je rozumie, jak i nie zawsze wie, że je ma. Przepraszam, <laughs> rozwinąć w sobie własne talenty, bo każdy, czy to człowiek, czy tronditek, ma jakieś talenty. Tylko nie zawsze je rozumie i nie zawsze wie, że je ma. I co było dalej? Dowiecie się oczywiście jutro. Przeczytam Wam dalszą część e, historii Julki, Piotrka i pozostałych Tronditli. Czy schowali tuby? Czy Julka się obudziła? Nie wiem, czy dowiecie się tego wszystkiego podczas czytania, bo czytam do szesnastego kwietnia i do tego czasu też obowiązuje promocyjna cena. Zarówno książkę, jak i e-book, bo e-book też jest w trzech formatach, możecie kupić z dowolnego miejsca na świecie. Wysyłam w każde miejsce, dlatego wchodźcie na stronę tronditle kropka p l. Pamiętajcie, że z dochodu ze sprzedaży tej książki ja finansuję swój bieg dookoła województwa pomorskiego. No i co? I wracam teraz do poprawiania mapy, bo się okazało, że mapa nie jest tak dobra, jak myślałam. Buziaki, do zobaczenia jutro.